A, witam ponownie. Domyślam się, że przybyliście poznać dalsze losy księcia. Usiądźcie zatem wygodnie, gdyż dziś usłyszycie opowieść o stracie, poświęceniu, wewnętrznej walce dobra ze złem i szpanerskich tatuażach w Prince of Persia Dwie Wieże. Wracamy do miejsca, w którym pozostawiliśmy księcia. Po pokonaniu Dahaki wyrusza z Kaileeną do swojego domu, Babilonu. Spójrz, jaki mam piękny dom! Oż cholera! Babilon jest atakowany. Niestety nasza parka za późno zdaje sobie z tego sprawę i zostają zatopieni. Ponownie rozbitek Persji budzi się na brzegu i widzi, jak wojownicy wroga zabierają Kaileenę do Isengardu, a dokładniej do osoby odpowiedzialnej za atak na miasto. Książę uzbrojony jedynie w nóż do masła rzuca się na przywódcę tylko po to, żeby zostać unieruchomionym przez jego straż i przekonać się, że tym kimś jest wezyr. Mówiłem, że ten gość jest wszędzie. Wezyrowi udało się zdobyć sztylet czasu, którym zabija Kaileenę i tworzy tym samym piaski czasu. Haha! Teraz będę niepokonany! Oszukali mnie! Koniec! A przynajmniej tak mogłaby się zakończyć ta historia. W rzeczywistości jednak po wbiciu w siebie sztyletu piaski rozprzestrzeniają się, wypaczając wszystkich żołnierzy wezyra. Księciu udaje się zabrać sztylet i uciec, jednak sam również został dotknięty spaczeniem. Na szczęście częściowo. To jednak wystarczyło, żeby jakiś głos w głowie zaczął go nękać i kusić. Poza tym książę od teraz sporadycznie będzie się zmieniać w swoje mroczne alter ego, który żeby przeżyć, musi żreć piach. Tak, taka mechanika się znalazła w grze. Myślę, że zamiast Dark Prince będziemy mówić na niego Darek? Na szczęście odrobina wody wystarczy, żeby chwilowo wrócić do normalnej postaci. Zmierzając do wezyra napotyka starą znajomą, Farę. Niestety ona go nie kojarzy, ostatecznie nigdy się nie spotkali. Uwielbiamy zabawę z czasem, prawda? Decydują się połączyć siły i razem pobić wezyra w swojej nowej formie. Mam mój miecz! I mój łuk! I mój nóż! Po kilku chwilach wspólnej podróży rozdzielają się z powodu konfliktu interesów. Książę, za namową Darka, postanawia zignorować wołania o pomoc niewinnych ludzi. Przecież powstrzymanie wezyra jest ważniejsze. Farze się to nie podoba i rusza ludziom na pomoc, a książę idzie swoją drogą. Przez chwilę. Obawiając się o Farę, ostatecznie rusza za nią. Niestety w pogodzeniu się na pewno nie pomaga fakt, że Fara ujrzała księcia w formie Darka, przez co od niego ucieka. Ale wystarczyło odrobinę wody, żeby wrócić do swojej postaci i wszystko wyjaśnić. Dogania ją, jednak ona wytyka mu wszystko. Że jest arogancki, że jest skupiony na sobie, że uwielbia rozlew krwi, że jego ludzie go nie interesują.
No, chłopie, trochę sobie nabrąchałeś. Teraz, po mocnym opierdzielu, książę zaczyna weryfikować swoje dotychczasowe postępowanie. I oto nadarza się idealna okazja, żeby się zreflektować, bo ludzie w płonącym budynku potrzebują pomocy. Książę ich ratuje, co nie podoba się Darkowi, uznając to za stratę czasu. Mimo wszystko przekonuje to Farę, że z księciem będą ludzie i skoro już wszystkich uratowali, ruszają w dalszą drogę. Widzicie panowie? Gra nam przekazuje ważną rzecz. Żeby mieć większe szanse u płci przeciwnej, trzeba się myć. Myć się. Nie, ale serio, myjcie zady, społeczeństwo będzie wam wdzięczne. Są już prawie u celu, ale jest jeden problem. Nie można tak po prostu wejść do wieży Babilonu. Tu z pomocą przychodzą uratowani mieszkańcy, którzy rzucając się do walki umożliwiają księciu i Farze przedarcie się do środka. W drodze na szczyt napotykają wezyra, a kogożby innego. Porywa on Farę, a księcia zrzuca w podziemia.
You shall not pass!
Księciu szczęśliwie udaje się przeżyć dzięki przemianie w Darka. Próbując się wydostać, natrafia na ciało ojca. Po tym, nazwijmy to spotkaniu, decyduje, że nie będzie się już bawił z czasem. Akceptuje wszystko, co zrobił i bierze na siebie wszelkie konsekwencje. A diabełkowi w głowie mówi: You have no power here. To ostatecznie oczyszcza księcia ze spaczenia piaskiem, a głos w głowie w końcu przestaje mu marudzić. Przy okazji zabrał świecący miecz swojego ojca. Elegancka broń na bardziej cywilizowane czasy. Docierając w końcu na szczyt wieży, książę stacza walkę z wezyrem i pokonuje go. Pojawia się duch Kaileeny, która odbiera od księcia sztylet czasu i rozpływa się z nim w powietrzu. Ale okazuje się, że to jeszcze nie koniec, bo Darek nie ma zamiaru dać za wygraną. Staczają... Hmm. Ostrą dysputę w umyśle księcia, z której udaje się wyjść zwycięsko i uwolnić. Tym sposobem żegnamy się z księciem i Farą w momencie, gdy zaczyna jej opowiadać historię, jakiej nigdy dotąd nie słyszała. A potem pewnie zagrają w bierki.